Dobra, lecimy świnią. Z tym perkiem, kaseta VHS. Z założonymi tymi zaczynają. To jest w ogóle uniemożliwia. Poczekajcie chwilę, jeszcze uniemożliwia świnią odczytywanie aur skrzynek. Zdejmie z głowy odwróconą pułapkę, otrzymasz specjalne aurocele, którzy zdjęli pułapkę z głowy, będą widoczne. Zwiększa prędkość rozstawiania, odwrócenia pułapki na niedźwiedzia. Na przeszukanie skrzyni Jigsawa. W sumie może to? Rzeczywiście 3% muszą dłużej szukać. To też jest fajne. Dobra, na razie zagrajmy sobie na tym, na chillku, a potem, żeby mieć więcej pułapek. No dobra, myślę, że jesteśmy gotowi na tą zabawę, że tak powiem. Nie no, tamci byli ogarnięci, co nie? A ja też średnio gram doktorkiem, więc jakby to była wygrana po ich stronie. Ale świnią akurat gram była dosyć dobrze, więc będą mieli przesrane. Tak samo dosyć dobrze wgłębnikiem gram. Są po prostu postacie. Trzy latarki zacząłem jak się będą sprawować na świni. No generalnie są po prostu postacie, które wiecie, no mają, dają przewagę. Znaczy, którymi się umie albo nie umie się grać. Nie potrafi albo nie potrafi. Wzięliśmy pożeracza nadziei. Zobaczymy, gdzie w ogóle zostanie ten pożeracz nadziei postawiony, bo to jest istotne dosyć. No właśnie słyszałem, że będzie lepszy killer, że będą mieli jeszcze łatwiej. No nieźle, Foss Lakes. Pierwszej co to będą musieli zdjąć pułapki na niedźwiedzie.
Chodź tu. W ogóle nie chcieli zdjąć tych pułapek na niedźwiedzie, co ciekawe. A może powinni. W sumie akurat nie spojrzałem, gdzie on pan pobiegł, dobra. No i co, cwania Karo? Ono tu, zaraz ci założę coś na głowę. Ono tu, założę ci zaraz coś na głowę. Kurwa, zaciąłem się o słupek, ja pierdolę, ale przyps. No ale widzę, że zaczęli robić tego gena. Pamiętam, że mam pętliczka też, co nie?
Kurwa, nie założyłem jej tego! Zapomniałem o pułapkach, wybaczcie, mój błąd. Chodź tu. On go zdjął? Nie, ten akurat nie zdjął. Ta. Dobra, to ci się udało. A, bo już pożeracz nadziei wszedł, dlatego ja ich na hita zdejmuję. Leop zginął od pułapki na niedźwiedzie, nieźle. Oni zniszczyli tego pożeracza nadziei? Nie, nie zniszczyli, jak nie wiedzą gdzie jest pewnie. Pożeracz nadziei już skoczył, dlatego tak. Nie założyłem żadnej pułapki na niedźwiedzie przez przypadek. Dobra, ładnie. Chodź, muszę pułapkę na niedźwiedzie ci zamontować, bo osiągnięcie robię. No. Nie ruszaj się. Jak się... Ej, ja nie mam żadnych! Ojeju, to ja nie wiedziałem! Czyli ten perk powoduje, że nie mam żadnych pułapek na niedźwiedzie, bo oni już zaczynają z pułapkami na niedźwiedzie. A, no to bez sensu, bo ja osiągnięcia nie mogę w ten sposób robić. Dobra. No to była jednorazowa akcja w takim razie. No gdzieś tu biegł.
O, mogę zabić ich własnoręcznie. Miło. Mogę zabić. A gdzie jest ten drugi cwaniaczek? No nic. Chodź tu. Klapa. O, ale farciarz przed nim się pojawiła. Dobra, widzicie, nie doczytałem troszeczkę. Nie doczytałem troszeczkę tego. Nie doczytałem troszeczkę tego perku. Że nie ma tych pułapków. Znaczy nie jest napisany w sumie. Ale nie możemy tego brać. Zasubskrybowano na poziomie 1, 4 miesiące, doczek, GG. No właśnie, automatycznie się zakładają. Tylko pyta... A właśnie, skoro automatycznie zakładają, okej. To czy zalicza mi, że są założone? Zobaczmy. Nie zalicza niestety. Bo to grając Świnią załóż ocalałem na głowę, czyli krótko mówiąc, że są założone, ale to jakby beznadziejne jest, bo... No bo wiadomo. Dobra. To tak, dajmy, żeby zwiększało, że zwiększa liczbę dostępnych odwróconych pułapek na niedźwiedzie o 1. I dajmy coś fajnego na drugi slot, umożliwia się odczytywania skrzynek, za każdym razem uniemożliwia. Zdejmie z głowy dostępne otrzymasz specjalne aury ocalałych, którzy zdjęli z głowy, będą widoczni przez 6 od chwili postaci, bez sensu. O, tu jeszcze o jeden zwiększa, ale dobra, to sobie dajmy coś innego. Odwrócony zakładają efekt wyczerpany, zwiększa prędkość rozstawiania odwróconych pułapek, że potrzebny. Zakładamy efekt zmasakrowany. Dobra, dajmy ten efekt zmasakrowany.
O, chociaż to jest zajebiste. Tak sobie myślę, jak zwiększona ilość dostępnych do odwróconej pułapek na niedźwiedzie o 1. Dobra, dajmy to. Nie, no ja nie gram w Xa Customa, bo wtedy się nie expi. No, totalnie bez sensu. Tylko exp. No. Nie no, świnią to akurat dobrze gram, byczki. Po co ja w ogóle zdobywam jej level, skoro ona ma maksymalny, nie wiem, ale... Nie wiem, czemu ja to zrobiłem. Przecież ona ma maksymalny level na świni. Bez sensu. Dobra, no nic, zrobiłem to, nieważne. Zapomniałem, że mam maksa level i to jest bez sensu totalnie. Nie, ja świnią akurat dobrze gram nawet, wiecie? Plus mam dobre perki, więc świnia spuszcza łomot. Naprawdę łomot spuszczam. I to sążny. Mieli dość dla ostatniego, to zależy od sytuacji, wiesz o tym? Generalnie musimy 5 skrzyniek, 5 tych świń tych rozłożyć, żeby po prostu jak najbliżej, żeby to osiągnięcie robić, bo jest jedno osiągnięcie, żeby założyć ileś tam. Mi brakuje tego całkiem dużo, bo mam 62 na 125 założonych, to jest jedna z trudniejszych osiągnięć, długotrwałych, więc dużo trzeba świnią grać. No zobaczymy. Generalnie musimy trochę surwom pozakładać tych właśnie pułapek na świnie, bo tak. Bo tak, że tak powiem. Ja dopiero zacząłem robić taski po 30 godzin grania. Dobra, tem, lepiej później niż wcale, no. Ja tam taski robię przy okazji. Liczą się osiągnięcia. O, ta sama mapa chyba, tak? To ta sama czy inna? Chyba ta sama. Nie, inna. A nie, ta sama. Nie, inna. Kurwa, pożeracza nadziei mi już rozwalili. Szybko poszło. O, ładnie.
Kurwa, jakim kurwa cudem jebanym? Jebana. Ma jakąś lepszą latarkę, bo niemożliwe, żeby tak oświetlała ten... W tak krótkim czasie. O, widać, że ogarnięta w chuj. Ja pierdolę, no. Jebana zawodniczka do tego. Już się wkurwiam, no. Boże, nie wierzę. Kurwa, i pierdolę ją. Idę sobie stąd od razu. Nie, widać, że jakaś wyjadaczka. Pierdolę tą kobietę. Nie będziemy się bawić, chodźmy za tym gałganem. Boże, to jest cały czas ona. Nie, ja idę sobie stąd od niej. Kurwa, pierdolę ją. Już widać, że ona jest mega, mega ogarnięta i nie chcę się nawet z nią biegać. Lol, wszystkie geny są tutaj, co ja idę. Ja pierdolę, no to mamy, no to zajebisty mecz się zapowiada, kurwa mać. Co oni tu odpierdalają? Dobra, nie, trafiliśmy na kurwa jakiś zespół down, w sensie zespół jakichś mistrzów kurwa gameplayu. Kurwa gena zrobili, wszystkie geny zrobili w ciągu 3 sekund. Jesteśmy w genowej dupie, że tak powiem. Mecz na przegranie. W sensie na... No mecz jest przegrany, totalnie. No, spoceńców. No, zobaczcie, co tu się dzieje, kurwa. Każdy ma... O nie, jeszcze ta debilka! Ja pierdykam, nie no, nie wierzę. Ta jebana debilka jeszcze. Kurwa, jeszcze więcej właśnie ich tu właduje nam pod celownik, kurwa.
No już widzę, co ona kurwa kombinuje. Dobra, robimy w tą stronę. Kurwa, pierdol się. Nie założyłem jebanej pułapki. Ma za swoje, kurwa. Zapomniałem założyć jej pułapkę swoją drogą. Chodź tu, kurwa. Co jest, kurwa? O, już myślałem. Ja chyba przy kampie, kurwa, pierwszy raz, naprawdę, bo mnie... Już i tak jest chujniowa sytuacja. Chodź tu, kurwa, na pewno ma Decisive Strike'a. To jest osoba, która musi mieć Decisive Strike'a. Dobra, zresztą, wypierdolone. I tak wszyscy uciekną. Taka prawda. To jest mecz po prostu na który jest stracony. No i tyle. Trudno, czasami tak bywa.